Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Chemik i dzisiaj Was zapraszam na test. Test obudowy. Równie rozświetlonej jak mój fraktal, natomiast jest to obudowa od Cooler Master, dokładnie model C M P pięćset dziesięć A R G B. Bardzo fajna skrzynia w jeszcze znośnym budżecie, natomiast nie pozbawiona wad. Oglądajcie do końca, a dowiecie się wszystko na temat właśnie dzisiejszego bohatera odcinka. Obudowa od Cooler Master to nie jest przesadnie duża konstrukcja, no ale ile dokładnie mierzy? Już wyjaśniam. Jej wysokość to czterdzieści cztery przecinek osiem centymetra, szerokość to dwadzieścia przecinek trzy centymetra, a głębokość to czterdzieści cztery i pół centymetra. Wspiera ona standard płyt A T X, Micro A T X oraz Mini I T X. Maksymalna wysokość chłodzeń wieżowych na naszym C P U to sto sześćdziesiąt jeden milimetrów, a w środku wejdą nam karty o maksymalnej długości do trzystu pięćdziesięciu milimetrów. W kwestii airflow to możemy zamontować jedną sztukę wentylatora sto dwadzieścia milimetrów na tyle oraz dwie sztuki wentylatora sto dwadzieścia lub sto czterdzieści milimetrów na topie. Z I O sprawa wygląda trochę gorzej, bo wejdą nam chłodnice od stu dwudziestu do dwustu osiemdziesięciu na front, na tył wejdzie nam sto dwadzieścia, a na top wejdą sto dwadzieścia lub dwieście czterdzieści, ale wtedy jesteśmy limitowani do ramu, który ma maksymalną wysokość trzydzieści pięć milimetrów. Jak sami widzicie, P C jest już złożony, ale nie obyło się bez pewnych paru plusów i minusów. Teraz Wam opowiem o całej procedurze składania komputera, mojego komputera właśnie w tej obudowie w celu przetestowania jej. No i tutaj na pierwszy ogień idą plusy. Pierwszym takim plusem, który zauważyłem, był to system montażu dysków S S D. Sobie pomyślałem, co za idiota to wymyślił, że te dyski S S D trzeba montować, mm, przekręcać tak naprawdę, zanim się przekręci płytę główną. Nic bardziej mylnego. Na pierwszy rzut oka tak to właśnie wygląda, ale w rzeczywistości mamy takie kołeczki, które wkręcamy po prostu w dysk S S D, następnie gumowe takie, e, tulejki, też tak to ujmę, wciskamy w obudowę i wtedy montujemy nasz dysk S S D. Bardzo innowacyjne i bardzo proste, więc za to na pewno pochwała. Przede wszystkim jest to coś innego niż klasyka. To już jest duży plus. Drugą taką, e, dużą zaletą podczas montażu właśnie, e, komputera w tej obudowie było zdecydowanie to, że jest bardzo, bardzo dużo punktów, gdzie możemy przyczepić sobie z tyłu, e, kable, przewody trytytkami i, e, wszelaki cable management jest naprawdę tutaj, e, dobrze, e, zrobiony. Tylko że w tym cable managemencie jest mały szkopuł, naprawdę mały, mianowicie mało miejsca na te kable z tyłu.
No i to na pewno nie pomaga w cable managemencie, mimo że jest tyle punktów zaczepu, to jednak nie jest on taki prosty i osoby niedoświadczone mogą sobie nie do końca poradzić z poprawnym ułożeniem kabli, tak żeby dobrze domknąć obudowę. Ja tutaj tak na dobrą sprawę nie mam jakiejś super rozbudowanej jednostki, bo nie ma tutaj żadnego dysku ani H D D, ani S S D, są tylko i wyłącznie M dwa. Mamy zasilacz modularny, co też jest bardzo istotne. E, mamy tylko i wyłącznie chłodzenie powietrzne, nie mamy I O, więc mamy troszeczkę mniej przewodów. No i mamy nasze w sumie cztery śmigła, bo jedno jest dorzucone z tyłu, ale o tym później. I realnie patrząc, ja tego panelu, e, tylnego roboczego trochę nie mogłem dopiąć. To już świadczy o tym, że tego miejsca na przewody z tyłu jest naprawdę mało, a nie chwaląc się, trochę na cable managemencie się znam. Zresztą sami widzieliście w przebitkach, że ten cable management tutaj wyszedł mi naprawdę dobrze, a mimo wszystko ciężko było dopiąć obudowę. Hmm, wspomniałem wcześniej o zasilaczu i szczerze powiedziawszy, no jest tutaj też mała wada ukryta, mianowicie to, że tego miejsca na zasilacz jest naprawdę mało. Mimo że ja posiadam jednostkę o standardowych rozmiarach, to uwierzcie, że mm, kable wychodzące z zasilacza modularnego praktycznie stykały się już z klatką na dyski, co na pewno nie pomaga w cable managemencie, o którym wcześniej mówiłem. Kolejną wadą moim zdaniem było to, że po prostu miałem, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, że miałem bardzo mało śrubek w zestawie. Ja tutaj zamontowałem, tak jak widzicie, platformę bez żadnego dysku S S D i realnie prawie mi zabrakło już śrubek. Jakbym chciał dołożyć na przykład wszystkie dyski, jakie da się tutaj wsadzić, to tych śrubek by mi zabrakło. Jakbym chciał wsadzić kolejną kartę rozszerzeń, to mogłoby być ciężko. No więc nie wiem, co tu się podziało, ale po prostu jest mało śrubek w zestawie i musicie być tego świadomi. No i ostatnią taką wadą, którą ja uważam za bardzo dużą wadę, biorąc pod uwagę pryzmat ceny tej obudowy, jeżeli chcecie od razu wiedzieć, ile kosztuje ta obudowa, to zajrzyjcie do opisu, tam macie najbardziej świeżą cenę na rynku aktualnie. To wyłamywane śledzie, które moim zdaniem w tym budżecie nie powinny mieć miejsca. To obudowa nie kosztuje realnie dwieście złotych, żeby były wyłamywane śledzie i szczerze powiedziawszy, to jest dla mnie trochę taka duża bolączka, którą ciężko mi przeżyć, po prostu patrząc przez pryzmat ceny tej obudowy. Podświetlenie. Ach, jakże piękne, efektowne, no cóż, tylko efektowne, gdyż sam airflow w tej obudowie jest mało efektywny. Producent zamontował w standardzie trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrów z podświetleniem A R G B. Mm, ale niestety są to wentylatory trzypinowe, bez możliwości sterowania P W M. Podczas spoczynku są niesłyszalne, jasne. Natomiast podczas obciążenia są strasznie głośne. Moim zdaniem montowanie fabrycznie trzech śmigieł na froncie i podkreślę, żadnego wentylatora na tyle powoduje niezłe kotłowanie się ciepła w środku P C. I tutaj znowu na chwilę mała pauza, gdyż w tej kasie moim zdaniem brak tego tylnego śmigła to jest coś naprawdę już chamskiego, bo inaczej się tego nie można nazwać. No niby można to jedno śmigło z dołu przestawić na tył, dzięki czemu będzie no, lepszy airflow, ale still, no w tych pieniądzach po prostu te cztery śmigła powinny być w standardzie. Moim zdaniem po prostu konkurencja takowe posiada, nawet kosztem czasami R G B, ale po prostu posiada.
Tak czy siak, no tutaj taka mała wada dla Cooler Master, że e, po prostu nie ma tego czwartego śmigła i się robi nam lekki piekarnik. Ale dobra, dobra. Teraz to, co chyba najistotniejsze, czyli testy. Przejdźmy zatem do testów. Mam dla Was dwie konfiguracje. Standardowe trzy wentylatory z frontu oraz trzy wentylatory z frontu plus mój jeden tylny wyciągający dorzucony z tyłu. Zapraszam. Obudowę sprawdziłem w boju, czyli podczas godzinnej rozgrywki w Call of Duty Cold War. No i tutaj tak na dobrą sprawę przy zachowaniu trzech wentylatorów z frontu tylko i wyłącznie nasz procesor maksymalnie dogrzał się do dziewięćdziesięciu jeden stopni, a karta maksymalnie osiągnęła siedemdziesiąt cztery stopnie, hotspot wynosił osiemdziesiąt cztery stopnie. Natomiast gdy dorzucimy jeden wentylator, no to nasz procesor no, nadal ma osiemdziesiąt siedem stopni, ale karta ma siedemdziesiąt dwa stopnie i maksymalny hotspot to był osiemdziesiąt dwa i pół stopnia, więc delikatnie, delikatnie coś podziałaliśmy. No dobrze, tak więc czas podsumować ten materiał. Przejdźmy zatem do plusów i minusów, jakie ogólnie posiadała ta obudowa, bo podczas montażu już widzieliście, jakie były plusy oraz minusy właśnie tej obudowy. Natomiast finalnie rzecz ujmując, ta obudowa naprawdę posiada sporo plusów, ale też kilka minusów. Zaczynając od plusów, to na pewno trzeba wspomnieć o jakości spasowania blach, która to jest na naprawdę wysokim poziomie. Dodatkowo te blachy są naprawdę dobrze pomalowane, dzięki czemu na przykład nie będziecie mieli czegoś takiego, że szybko Wam lakier będzie się niszczył gdzieś przy elementach, które dokręcaliście bezpośrednio do blachy, chociażby na przykład zasilacz czy jakieś dyski, coś w tym stylu. W każdym razie no tutaj pod tym kątem Cooler Master naprawdę odwalił kawał dobrej roboty i szczerze powiedziawszy ta obudowa jest zdecydowanie lepiej pomalowana i spasowana. Mam tu na myśli blacha do blachy, blacha do szkła czy też blacha do plastiku w porównaniu do jakże popularnych na rynku naszym rodzimym polskim produktów innych marek. Kolejnym na pewno plusem będzie to, że ma bardzo ciekawy design, który na pewno może się podobać, ma dużo podświetlenia A R G B, więc to na pewno jest in plus. Sam airflow, jeżeli chodzi o te trzy śmigła w standardzie, no spodziewałem się, że będzie dużo gorzej, tak jak pewnie zauważyliście w pierwszej części tego materiału, natomiast finalnie nie wyszło aż tak źle. Ale przejdźmy do samych minusów, bo jako minus na pewno trzeba tutaj zaznaczyć to, że jest bardzo, bardzo mało miejsca z tyłu za tacką płyty głównej na przewody. Ja nie robiłem tutaj jakiejś super rozbudowanej konstrukcji, a tych przewodów też nie było jakoś przesadnie dużo, no i mimo wszystko nie udało mi się jakoś specjalnie dobrze tutaj domknąć samego panelu, mimo że jakby management, nie chwaląc się, też był naprawdę moim zdaniem dobrze zrobiony. Kolejną rzeczą na minus na pewno będą wentylatory, które to no, pod pełnym obciążeniem są naprawdę piekielnie głośne i wydają taki nieprzyjemny dźwięk, więc to musicie wziąć pod uwagę. Natomiast podczas grania one nie rozkręcają się jakoś przesadnie też mocno, więc sama obudowa, może cały komputer, tak to bardziej ujmując, nie będzie jakiś przesadnie też głośny, będzie umiarkowanie głośny, ale też do jakichś super cichych bym go nie zaliczył. No i ostatnia wada to to, co już wcześniej wspominałem, czyli to, że nie ma czwartego śmigła wyciągającego właśnie na tyle obudowy, które zdecydowanie by się przydało, bo sami widzieliście, że temperatury spadły i to głównie na procesorze znacząco spadły po dołożeniu tego śmigła, co moim zdaniem tylko pokazuje, że no to jest chyba najbardziej kluczowy element, którego tutaj <laughs> moim zdaniem brakuje. Jako też minus to to, że wentylatory nie są czteropinowe P W M, tylko są trzypinowe, ewentualnie zasilane z Molexa i wtedy mamy już totalną suszarę. Tego nie polecam. No ale nie każdy ma płytę główną, która ma naprawdę dużo złączy pod fany. No dobrze, moi drodzy, w tym materiale to było na tyle. Ja Wam gorąco dziękuję za uwagę do samego końca. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję, co by nie ominęły Was kolejne filmy. Napiszcie, co sądzicie na temat obudowy od Cooler Master, która to była bohaterem dzisiejszego odcinka. Natomiast ja się z Wami już będę żegnał. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.